Cześć, z tej strony Bejkonek. No i robimy drugi film z The Long Drive, bo wam się najbardziej spodoba, bo było najwięcej z niego wyświetleń. Więc lecimy, jak coś to jest jakby mój program do nagrywania. O. No i zaczynamy. Jakiego ja miałam seeda? Load. O takiego, więc lecimy jeszcze raz. Drugi odcinek z tego. A, znów tutaj. The Long Drive. To ja na początku tego filmu powiedziałam BeamNG Drive. Nie. My jesteśmy w The Lounge, w kawie The Lounge. Teraz Marsz, jakieś, ja już zapomniałem, jak to się gra. Całkowicie, bo już trochę było od tego filmu. Co to, trumna? <gasps> Powiedzcie mi, kto trzyma w trumnie silniki, te inne rzeczy. Ja. W sumie to jest The Long Drive. To jest norma. Na przykład noga leżąca na trawie. Jakaś ucięta, straszne, dobra. Jesteś na dachu? A mam w ogóle paliwo? Sprawdźmy. Paliwo, paliwo, paliwo. Czy ja mam otworzę? <coughs> Odpali w ogóle moje auto, bo z tego co pamiętam w ostatnim filmie i nie odpaliło auto chyba. I auto nie odpaliło. A, no działa. Dobra. Jednak mniejsza. Nie działa. A, tym się w ogóle robi to. I... Jak się wysiadało? O Jezus Maria, już wszystko zapomniałem z tej gry. Że ja muszę trochę wylać tego, na to wychodzi. Auto stój. Ręczny, dobra. Muszę wylać to.
No jakoś to działa. Dobra, gaz, ty teraz odpalisz moja furo. Znaczy no, ona odpala, tylko nie chce jechać. Zwolnię ręczny. Nie działa. Dobra, musimy jeszcze chyba na nowo zacząć. To jakoś tu furę będę mógł ułożyć. Ale jest druga trumna, wiem, że jest ten nowy wykrywacz metali. Wiem, że ciągle zaczynam nowy temat. Ale ten, pootwieram sobie. Tak mimo wszystko. Wyciągnijmy tą trumnę. Tam jest fajny silnik, dawać mi go. Cała gra The Long Drive jest w ogóle tak zbugowana. Więc to nie jest pierwszy raz. Więc się nie dziwcie. Jak widzieliście poprzedni odcinek, to już wiecie, albo inne odcinki od innych youtuberów The Long Drive'a. Ale ten filmik jak coś może być krótszy trochę niż inne, bo mam jeszcze plan dzisiaj nagrać inną gierę. Ej. Dobra. Co tu mamy? Co my tu mamy? Co tam jest? Woda. Co to jest? Dziwne. O, ten. Nic tu chyba nie ma, bo szukam ceny. Ja czemu ja tak przez chwilę ciągle gadam, a później nie. Ile mam już drzwi? 100% bycia metalem, a dobra, mi to niepotrzebne. Nie pić, dziadzie. Bo ja mam taki pomysł ogólnie, żeby ten...
Wziąć ten silnik, ma on coś w ogóle? Albo ten. I zamienić, bo on może być na diesla, mam dobra, jednak mój plan nie ma sensu. Settings. Poczekajcie chwilkę. Main menu. I robimy na nowo grę. Bo tamta niestety z poprzedniego odcinka nam się nie udała. A. Co my tu mamy? W naszym aucie. Dawać mi tu bak. Bo chcę od razu zatankować auto. A, tutaj jest tankowanie, dobra. Mamy duży bagażnik, to sobie pozwolę na olej. To co my tam mamy? Pamiętam, że tam był olej, tak, no. O, rolnetkę to ja sobie zatrzymam. Pamiętam, że ja zawsze moją taktyką było tam tutaj wchodzenie na dach. Oj. Siup. No ja przerzuciłem. Nie, wiesz. Ja, jakie triki. Dobra, tak. Siup.
Nie, rozklewałem kiełbaskę śląska. No nie ma kiełbaska śląska. Wezmę tego ślązaka. No ale co jest? Tu spadły resztki, wezmę jedną resztkę na pamiątkę. Łe. Dobra, pora będzie wyruszać w ten świat. Mordęgi, The Long Drive. Gdzie była woda? Bo mi się też przyda woda. Zapomniałem. Alkohol. Water, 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 alkohol. Co ten dziad jest pijany w tym domu, że ma alkohol? A można to odpalić? W ogóle? Aha. Co? Ej, ty, ja nie wiedziałam, że to do domu. Fajne, ale nie potrzebuję. No wezmę to sobie, żebyście nie walili w komentarzach, jak w ogóle będą pod tym filmem komentarze. Znaczy no, że będą dostępne do pisania. Raz był, żebyście nie wywalili w komentarzach, a ostatecznie nawet nie dodam do tego filmu opcji komentarzów. Światło co włączę. Nie wiedziałam, że tu jest. Dobra, już się nie będę walił z tym. Biorę tylko to wiadro wody i jedziemy. Bo cały film się zrzuci na po prostu pakowanie tego auta i jechanie przez 5 sekund. Siedzi, siedzi. Można ruszać. Nie, bo to jakoś dziwnie lata to auto, może wyjmę to lepiej. To wiadro. A dam je na ten... Sorry za pomyłki. Dam je na siedzenie boczne. O. Nie siedzieć przy mnie.
Co jest z tym autem? Czemu nie działasz? Co się z tobą stało, autko? Że nie działasz? Co, bo ja miałam robić... No ale co jest to auto nie tak? Czemu ono nie działa? Szybko, żeby już nie marnować czasu, robię nową grę. Ty, a to może być coś? A nie, to to. Mi się wydaje, że ja raz miałam to. Już kiedyś. A nie, nie miałam. Fajna fura. W ogóle wypadło. Ale widzę, że The Long Drive... O nie, to ten głupi silnik. Ale ma tu coś inny silnik. Bo ja tego nie lubię. Odpala to auto? Sprawdzę od razu, żebym nie wlewał paliwa niepotrzebnie. O, dobra, to działa. To poczekaj, ucisz się, silniku. Dobra, ten akurat działa. Więc można wlewać. Dobra, bo nam załaduję tylko te najpotrzebniejsze rzeczy. Czyli jedzenie, picie i to. No. Dobra, ja teraz pora... O, mam duży bagażnik, to fajnie. To teraz pora speedrun zbierania wszystkiego. Albo nie speedrun, albo speedrun.
I gdzie jest to mięsko? O. Alkohol. Jest coś ciekawego. To diesel, jakbym miał auto dieslówkę. Jeszcze tylko wezmę tamtą kiełbachę. Będziemy lecieć już. Jak coś, to już jest ostatnia próba, bo nie chcę mi się robić tego filmu zbyt długiego. Bo mam jeszcze plan dzisiaj albo jutro nagrać inny film i sorry za przerwę. Ale już nadrabiam. Dobra. Przeciśnięte. Otwieramy. Wyciągamy kiełbaseczkę. Wkładamy do bagażnika. Bierzemy rolneteczkę i zamykamy. Czemu auto nagle nie chce działać? Halo, autko, działaj. Co się stało? Co się stało? Ale po prostu nie chce odpalić.
Nieudane. Co jest? Czemu mi ciągle daje auta, które nie działają? Halo, The Long Drive. Chwila. Nienawidzę tej gry. A po czym mija jakiś czas, dobra, robimy z tego film. Nie. Dobra, wiecie co, nie wiem, czym się nam chce nagrywać dalej. Nie. Nawet nigdzie nie zajechałem w dzisiejszym filmie. Łeee. Chyba wyłączę, bo tutaj jest moje to do nagrywania. Więc widzowie, albo jeszcze chwilunkę, po głowie się jeszcze chwilę. To jednak nie koniec. Ostatnia, ostateczna próba jeszcze. Ech, już jestem tak wkurzony, jakie paliwo mi daje, to głupie. Co mi z The Long Drive przyszykujesz na początek? Poczekaj. Chwila, dobra, inny silnik, inny silnik. To może w tej ostatniej próbie będzie jeszcze jakaś szansa, że się uda. A mogę tymi ćwiczyć ciężarkami? Ty dawaj mi to. Nie, są bezużyteczne. Te hantle są bezużyteczne. Ale dobra, może uda nam się gdzieś pojechać. To speedrun totalny. Wszystko co najpotrzebniejsze biorę.
I siup. Chwilka, żeby mi się paliwo nie zbugowało. No, połóż się. Wywal się. Wywal się. Znaczy nie paliwo, tylko... Fajnie by było, jakby to było paliwo. O, przewrócę to. O. I teraz się zamyka. Dobra, już nie bawię się z tym. Lecę po prostu jeszcze szybko po to. Dobra, spakowany. A, jeszcze zapomniałbym. Otwieram, otwieram. A, i tam może być przecież beczka tego naszego paliwa ukochanego, alkohol. Ale tu... Co? A jak będę miał autodieslówkę kiedyś w jakimś filmie, to tam polecę po to paliwo. A tam zawsze jest diesel z tego, co zauważyłem. I w końcu działające auto. Ty i statek, no to jedziemy. Tylko odnajdę drogę. O. Chociaż zaraz i tak będę musiał zjechać tej drogi. Jazda. Jazda po statek. To jest mój statek. W końcu nie zmarnuję całego paliwa, żeby pojechać do statku, bo mam go dosłownie na rzut beretem. O nie, ale ja nie lubię jak muszę szukać tych beczek. Tu. Ucz się silniku, bo nie znam innego sposobu. Poczekaj, beczunko. Pusta, dobra. Olej, ale nie biorę, bo po co mi olej, jak to auto i tak go nie ma w sumie. Pusta. Alkohol. Pusta. Olej.
Pusta. Pusta. O Jezus Maria, no ile tych pustych. Dajcie mi coś oprócz tego alkoholu i oleju, coś przydatniejszego. Gaz, gaz. Jesteśmy uratowani. Biorę ją. Biorę tą bekę. Moja. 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 Jeszcze jak dużo. Moja beczka, moja. Szybko tankuj, Adam. Tankuj. Halo, niech to się tankuje w końcu. Ej, bo mi się zaraz całe paliwo tu wyleje. Halo. Tankuj się. Tankuj. Zaraz mi się to całe wyleje. Tankuj. Dobra, trochę tego tam mi się wleje. To jest pierwszy raz, gdy nam się udało to zrobić. Teraz pewnie cały film zleci na tym napełnianiu. A ten bak to jest duży, to ja będę lał. Nie, nie, ja chcę, żeby całe paliwo wlatywało. O Jezu Maria, przecież to się zaraz zepsuje. To auto. To jest tam już jest tyle procentów oleju. Odpalasz? Pojedzie? Ech, nie działa. Świetnie. No to kończymy ten film, bo już mi się nie chce. No to papa, widzowie.